W dzisiejszym odcinku będę jadła jak Wika Kartonii przez cały dzień. Przetestujemy sobie jej ulubione przepisiki na śniadanka, wypróbujemy jej ulubiony makaronik w najlepiej ocenianej restauracji w Warszawie i powiem Wam, że jestem mega podekscytowana dzisiejszą dietą. To wszystko brzmi tak rewelacyjnie i jestem już głodna, więc zabieramy się za śniadanie. Na pierwsze śniadanie będzie moje ulubione połączenie. Będzie pieczywo, będą jajka, bekon, pomidor i awokado i to będzie naprawdę pyszne, ale zanim to musimy zrobić drugie śniadanie. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale po prostu będzie nam ono się robiło godzinę w piekarniku, więc postanowiłam, że po prostu zabierzemy się za drugie śniadanie najpierw. I na drugie śniadanie Wika lubi jeść chlebek bananowy i ja też kocham chlebek bananowy, naprawdę uwielbiam i bardzo często sobie go robię, dlatego że to jest mega szybkie, proste, dobre i słodziutkie, więc naprawdę super opcja. Ja sobie zblenduję wszystkie składniki po prostu w blenderze, bo tak jest spoko. I zrobię sobie z nich takie babeczki zamiast typowego chlebka, który wygląda jak babka piaskowa, ale myślę, że to też przeżyjemy. Po prostu będzie taka porcja idealnie dla mnie. Potrzebujemy do tego bananka, orzechy, mleko, mąkę. Mi się skończyła mąka, ale mam płatki owsiane i sobie taki tip, że po prostu z płatków owsianych możecie zrobić mąkę owsianą. <laughs> W sensie wsypiecie do blendera i ona się tak fajnie zmieli na proszek. Do tego mamy cynamon i sodę. Jeszcze możecie sobie wziąć cukier, jeżeli lubicie bardzo słodkie. Mi akurat sama słodycz z banana wystarczy, więc nie potrzebuję go. Robimy teraz, ja zawsze ucinam te końcóweczki. Nie wiem, nastraszyli mnie, jak byłam mała, że tam są robaki i tak zostało. <laughs> Przy chlebku bananowym mega ważne jest to, żeby ten banan był taki bardzo dojrzały, dlatego że on jest wtedy najsłodszy i właśnie to robi robotę i taką konsystencję fajną. Super to będzie. Sypujemy tam płatki owsiane. Ja jak robię sobie babeczki, to robię po prostu to tak szczerze mówiąc na oko. O, będzie ok. Do tego dużo cynamonu. Ja w każdym odcinku mówię, że to musi być dużo cynamonu. O, myślę, że tyle nam wystarczy. Już jest wrzesień, ja już mogę myśleć o świętach, już legalnie. Trochę sody oczyszczonej, ale nie za dużo. Tajny składnik, czyli orzechy. Orzechy są tutaj bardzo ważne, ale je sobie musimy w sumie posiekać, więc ja sobie wyłożę kilka i zaraz do nich wrócimy. No i oczywiście mleko. Ja mam tutaj owsiane i migdałowe. Chyba tyle będzie ok. No i posiekam sobie jeszcze orzeszki. No i już mamy wszystkie składniki, więc sobie je będziemy blendować. Powiem Wam, że jak robiłam research do diety Wiki, to ja byłam taka głodna za każdym <laughs> razem. Naprawdę, jej dieta jest rewelacyjna moim zdaniem. W sensie taka, że wiecie, chyba po prostu pozwala sobie na wszystko i to jest super. Uwaga!
Na górę dodałam jeszcze takie plasterki bananów, żeby pięknie wyglądały i wciskamy je do piekarnika na godzinę na 180 stopni. No, nie mogę się ich doczekać. Jak już nasze drugie śniadanie się robi, to czas przejść do pierwszego i będziemy robić naszej bajgielki na słono. I zaczynamy od podsmażenia boczusiu. Wika, z tego co mówiła, to jest mięsożercą, takim konkretnym, więc boczuś musi wlecieć. W ogóle robiła te bajgle w uśniadaniowanych i wszystkim smakowały. I powiem Wam, że te śniadanka w tej serii to są rewelacyjne. Jak nagrywałam Hanię, to też brałam inspirację stamtąd, więc śmiesznie, ale powiem Wam, że ojej, ja uwielbiam połączenie bekonu, jajek, awokado, pomidora. To jakby nie ma lepszego połączenia na śniadanie, naprawdę. Musicie sobie spróbować te bajgle, musicie je zjeść. Ja już wiem, że one będą rewelacyjne. Zrobię jednego Matiemu i jestem ciekawa, czy jemu też posmakuje. Przechodzimy do krojenia pomidorków. Wystarczą nam takie, nie wiem, no dwa plasterki. Bierzemy awokado i robimy sobie z tego takie guacamole. Uuu, idealne to awokado. Możecie sobie zrobić takie śniadanko do szkoły, na studia. Ono będzie rewelacyjne i tak jak to był motyw przewodni naszego ostatniego odcinka, na pewno będzie lepsze niż waszego kolegi. Musi wyglądać lepiej niż śniadanie twojego kolegi. Niż śniadanie waszego kolegi.
Moi koledzy tak nie mieli.
Ładniejszy niż kolegi.
Pięknie. Awokado mamy, pomidorki mamy, boczuś nam się robi. Zaraz będziemy robić też jajeczka i możemy sobie jeszcze też podgrzeć trochę bajgielki, bo one będą takie idealne, jak wstawimy je do piekarnika na takie 3 minutki, będą gorące, chrupiące. Ja już naprawdę muszę zjeść to śniadanie, bo jestem taka głodna. I ona chyba też by chciała. Co, Dysik? Chciałabyś jedzonko? O tak, stara, tak. Ty nie możesz, ale dostaniesz twojego chrupka, okej? Dobra, wszystko mamy już gotowe i spójrzcie na tego bajgielka. Ja ciebie. No nie wiem jak wy, ale ja jestem jeszcze bardziej głodna. <laughs> Mam nadzieję, że wy również. Dobra, zaczynamy chyba od jajeczka. To będzie nasza podstawa. Takie piękne, świeżutkie, cieplutkie jajeczko. O, proszę bardzo. Dajemy bekonik. Drugi, na to guacamole i plasterek pomidorka, a można nawet i dwa. Spójrzcie, jak to wygląda. Mega. Czekałam na tego bajgla od samego rana.
Dzień dobry.
O.
Wygląda dobrze, wygląda tak kozacko.
<laughs> Rewelacyjne.
Nie smakuje kozacko.
Ja jak go robiłam, to ja wiedziałam, że to będzie piękny start dnia.
Ale my uwielbiamy bajgle, my uwielbiamy wszystko, gdzie jest awokado i jajko. I boczek, to jest boczek jeszcze, ale kombo.
I pomidor, wszystko, naprawdę. Ja nie wiem, co będzie lepsze. Czy pierwsze śniadanie, czy drugie śniadanie, czy obiad, czy kolacja, czy podwieczorek. Wszystko zapowiada się tak świetnie, że będę cały dzień głodna.
Głodna?
Będę miała ochotę na wszystko.
No dobra. Okej, nie strzeliłem.
Mam wrażenie, że Wiki dieta to będzie najlepsza z tej serii. No ale sprawdzimy. Dowiemy się dopiero wieczorem.
Na razie ma potencjał, co?
A nie widziałeś tych babeczek bananowych.
Mm-mm.
One tak wyrosły. Pamiętacie, jak chwaliłam, że te babeczki mi tak wyrosły? <laughs> To jest niemożliwe. One wręcz poszły w dół. Ale jak tylko wyłączyłam piekarnik, to po prostu one tak opadły. Ja szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego się tak zrobiło. Chyba dałam za dużo sody. Nie mam pojęcia, ale właśnie nigdy mi się tak nie zrobiło, więc jestem mega zdziwiona i mam nadzieję, że one w ogóle wyszły. Podejrzana sprawa, ale będziemy testować. <laughs> Ja naprawdę nie wiem, co ja źle zrobiłam z tymi babeczkami, ale piekłam je ponad 1,5 godziny i wtedy, jak wam nagrywałam, jak one wyglądają, to okazało się, że są jeszcze surowe <laughs> i musiałam je włożyć z powrotem. No dobra, pomimo tego, że drugie śniadanie normalnie jest bardzo dobre, to ja mam tutaj faila i mam nadzieję, że przy obiedzie będzie lepiej i się trochę nam wyrówna. <laughs> Kurde, to możliwe, że jest surowe jednak jeszcze. Ale smaczne. Przyszedł już do mnie obiad i skarbie wąchaj. Jak myślisz?
Skarbie wąchaj, co to skarbie wąchaj?
<laughs> Jak myślisz, co to jest?
Taco.
Domyślasz, skąd wiesz?
Bo cię pytałem rano i ci się wymsknęła.
Tak! No nie, zapomniałam o tym!
<laughs> No, mówiłaś, że ci pytałem, co dzisiaj na obiad? Tak akurat przypadkiem pytałem. I taco, nie?
Ale pachnie jak tako, co nie?
Uuu. Pachnie, mega pachnie kolendrą czuć tutaj.
No. Ale zamawiałam bez kolendry.
A to ciekawe. <laughs>
Czekaj, ja ustawię kadr. <laughs>
Myślę, że jesteś skarbie najlepsza w ustawianiu kadrów ever. Co to zrobiło? Tak, może, wiesz co, że nagrywajmy tak od razu. Słuchajcie widzowie, test taco.
Wika uwielbia kuchnię meksykańską, uwielbia. W ogóle pierwszy raz taco jadła chyba na odcinku, gdy jadła jak celebryci i Harry Styles też lubi meksykańskie i mega jej to smakowało, więc testujemy, co tutaj mamy.
O! Ale to dobrze się składa, bo ja też uwielbiam meksykańskie.
Ja jestem ciekawa, czy ten farsz jest dobry, jakiś barboboka. To jest z jalapeno, to jest ta roja.
A rocha!
Roja!
Biorę rochę, no a co?
Dobra, mega.
No to tako.
No ale wiecie, czasami farsz można spieprzyć.
W sumie wiele rzeczy można spieprzyć, ale to jest...
No.
Tego nie spieprzyli. To było naprawdę smaczne.
Ja mam jeszcze niespodziankę dla Ciebie na kolację. Po naszym cudownym śniadanku, nieudanym drugim śniadaniu i przepysznym obiedzie przyszedł czas na podwieczorek. I mamy na nim pancake'i i mega się cieszę. Ja kocham pancake, ja bardzo często sobie robię. I zrobię mój tradycyjny przepis, wy już go znacie, ale przypomnę, jest to bananek, jest to 100 gram mąki, około 60 ml mleka, trochę jogurtu naturalnego, jajko. Wszystko mieszamy i potem przestroimy dodatkami od Wiki. Mamy pancakesy. Mati, ta porcja jest dla Ciebie.
Dziękuję, bardzo ładne.
<laughs> I ty masz jeszcze do tego Nutellę. Ja nie mogę jej zjeść, bo mam alergię na kakao, ale Wika zawsze bierze pancake'i z Nutellą, bananem i truskawkami.
Ej, ale to jest najlepsze połączenie przecież. Truskawki, banan i Nutella do gofrów albo pancake'ów.
Ja preferuję dżem, <laughs> ale z racji tego, że Wika tak nie je, no to ty będziesz miał z Nutellą i dodatkami, a ja będę po prostu miała z samymi dodatkami. Smaruj swojego pancake'osa. A w ogóle nie zastanawiasz się, dlaczego masz taką małą porcję?
Myślałem, że to specjalnie ci czegoś zabrakło.
Nie, dlatego, że zaraz będziesz miał kolację.
Czyli to nie jest ta kolacja?
To jest podwieczorek. Kolacja to będzie specjalny makaron z jednej z lepszych restauracji w Warszawie.
Ojej! Co ty mówisz?
No.
Fajnie, to ja chętnie.
Jedz i mów, czy dobre.
Jak ja czekałem na to, no po prostu chyba od 5 minut stoję przed tą kamerą, żebym mógł to zjeść, nie?
<laughs> Bo mamy nową kamerę i musimy wszystko ustawić. Ej, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jem pancake'i rękami. Ja po prostu jem pancake'i rękami, naprawdę, bo zazwyczaj sobie maczam jeszcze w jogurciku.
Ludzie dzielą się generalnie na tych, co jedzą rękami, na tych, co nie lubią jeść rękami. Pizzę, burgery się powinno jeść rękami, ja nie lubię na przykład.
No, to faktycznie nigdy, chociaż ja czasami mnie już ręce bolą od tego krojenia.
Ale... Bo ja zawsze upierdzielony potem tym wszystkim jestem, sosami i innym po kolei.
I tak jesteś upierdzielony.
Nie, już nie. Kiedyś byłem bardziej.
Ale cały czas jadłeś widelcem.
<laughs> To już inna rozkmina. Ja na przykład te pancake'i zatwierdzam, są zarąbiste.
A czekaj na kolację, jak dostaniesz.
No jestem ciekaw, co to będzie. Wiem, że makaron, ale jaki? Z czym?
No zgaduj jaki. Jak zgadniesz, to dostaniesz stówę.
3.
Stówę.
2.
<laughs> Zgaduj.
<laughs> Mam kilka opcji.
Dawaj.
Krewetki.
Jeden strzał, Mati.
Carbonara, krewetki albo pesto.
Jeden strzał. Raz, dwa, trzy.
Krewetki, kurde.
Nie. Nie wierzę. Nie dość, że mieli opóźnienie w dostawie, to jeszcze złe zamówienie mi dali.
Pizzę ci dali?
Tak! Pizzę zamiast makaron. A ja tu czekam na nie chyba 1,5 godziny.
Ja już myślałem, że się pomylili i przywieźli makaron z krewetkami. Bym 2 stówy właśnie zgarnął.
Nie, ja nawet nie wiem, co to za pizza.
<laughs> A jaka to pizza?
Jakaś Serowa.
Grazie.
Grazie, to jest dziękuję. <laughs>
<laughs> Myślę, że jakieś. <laughs>
Nie, on jest jakimś kurczakiem i serem, ale ten ser wygląda jak wegański, a ja nienawidzę wegańskiego sera.
I co teraz zamierzamy z tym zrobić? Ja myślę, że ja chętnie pizzkę zjem. Kartonii też na pewno bardzo lubi.
No lubi, no.
Zamów jeszcze raz ten makaron.
Zadzwonię do nich i zobaczymy, co nam powiedzą, bo jak znowu mam płacić za to zamówienie i za dostawę, to sorry, ale ja podziękuję.
To weź im odeślij tę pizzę.
Minęło kolejne 30 minut, ale udało nam się, restauracja przywiozła nam nowe zamówienie.
Wiesz, co jest najlepsze? Że ja widzę ten makaron, ale ja dalej nie wiem, jaki to jest.
No co ty?
To nie jest bolognese.
To jest bolognese!
Po prostu bolognese?
Wika kocha bolognese! Tak, po prostu.
A, ja myślałem.
Nie zauważyłeś, że te posiłki są takie proste, bajgie z czymś tam. Chociaż może nie, bo chlebek bananowy.
No nie wiem, czy proste, ale takie klasyczne, ale fajnie. W sensie ja bardzo lubię bolognese, więc idealnie.
Sprawdźmy, czy ta restauracja nadrobiła swój błąd i czy jest to najsmaczniejszy bolognese, jaki jadłeś.
Bo z dobrej restauracji zamawiałeś, co?
No oczywiście, zawsze z dobrej restauracji zamawiam. <laughs> Uwaga. Pewnie zimne, czy nie? Ciepłe?
Mhm.
No, to chociaż tyle.
Dobre, jak bolognese.
Czyli nie jest jakieś rewelacyjne.
No niestety nie. Szczerze, najbardziej mi siadły te pancake'i z nutellą i te dzisiejsze bajgle.
Te bajgle to były top!
To było 10. Wika za ten wybór to git.
Tak! Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i zapraszam Was tutaj do odcinka, gdzie jem jak Hania przez cały dzień. Pa!